Nie wierzyłem, że kiedykolwiek to powiem, ale polska reprezentacja potrafi grać w piłkę nożną. Niestety nie obyło się bez skandalu i ochrona zaglądała kibicom do... Zresztą sami zobaczcie. Jan Urban wciąż nie przegrał meczu w roli selekcjonera i remis z Holandią był piątym spotkaniem naszej kadry bez porażki. Biało-czerwoni po raz drugi w tych eliminacjach utarli nosa renomowanemu rywalowi. Sam mecz ocenił selekcjoner Holendrów Ronald Koeman. Były piłkarz nie szczędził pozytywnych słów pod adresem polskiej kadry. Zrecenzował choćby gola, którego tuż przed przerwą po świetnym podaniu Roberta Lewandowskiego zdobył Jakub Kamiński. Polska nie pozostawiła nam zbyt wiele przestrzeni pod bramką. Oni czają się na takie przechwyty i przejście z obrony do ataku. Dodał, przyznając, że chciałby, aby jego zespół kreował więcej sytuacji. Nie obyło się bez skandalu, gdyż Stowarzyszenie Kibiców przygotowało na mecz piękną, patriotyczną oprawę i nagle z niewyjaśnionych przyczyn została cofnięta zgoda na wniesienie jej na stadion. Decyzję miały podjąć służby mundurowe. Dochodzą głosy, że to zemsta samego Donalda Tuska za ostatnie przyśpiewki kibiców w jego kierunku. Niektórzy przed wejściem mieli być bardzo skrupulatnie przeszukiwani i zaglądano im nawet do majtek w poszukiwaniu materiałów pirotechnicznych. Wiele osób nie mogło oglądnąć meczu od pierwszego gwizdka.